Monroe to siódmy pojazd prezentowany w tej serii. Należy do klasy aut sportowych klasyków. Monroe jest odwzorowany na włoskim samochodzie Lamborghini Miura. Miura to bardzo rzadki samochód. Wyprodukowano tylko około 400 sztuk, a produkcja występowała 50 lat temu, czyli w latach 60. Jest to samochód, który zachwyca zarówno i wyglądem, jak i osiągami oraz swoją wartością. Ostatnio samochód został sprzedany na aukcji za około $1 000 000. Jeżeli brakuje wam hajsu, to możecie się nim zadowolić w grze za jedyne niecałe pół miliona dolarów. Pojazd w grze jest do zakupienia tylko na Legendary Motorsports i nie spawnuje się na drogach w grze. Monroe jest też najlepszym pojazdem, jeśli chodzi o osiągi w swojej klasie. Może sprawdźmy, jaki ten klasyk ma możliwości tuningu. Do wyboru mamy pancerz, hamulce, silnik, klaksony, światła, tablica, lakierowanie, tylko kolor podstawowy, zawieszenie, skrzynia biegów, turbo, koła, no i na sam koniec szyby. Jak widzimy, pojazd ma mało możliwości modyfikacji wizualnych, no ale podobnie jak Aston Martin DB5, pojazd jest kolekcjonerski, no i jego się wizualnie nie modyfikuje. Ewentualnie możemy tutaj kombinować coś przy lakierze. Teraz sprawdzimy pojazd na trasie drag, no i zobaczymy, jak pojazd spawnuje się prędkościowo przed i po tuningu. Najpierw sprawdzimy pojazd przed modyfikacją. Monroe niemodyfikowany osiągnął czas 20 sekund i 25 setnych. Teraz sprawdzimy pojazd po modyfikacji. Monroe po modyfikacji osiągnął czas 18 sekund i 20 setnych. Wpisujemy wyniki do naszych tabel i sprawdzamy, jak się pojazd spisał w stosunku do innych pokazanych w serii, no i też jak się zaprezentuje w przyszłości po ukazaniu kolejnych samochodów. Mamy 4 tabele, dwie w klasie pojazdu przed i po tuningu, no i też dwie ogólne, które biorą pod uwagę wszystkie pojazdy.
Podsumowując, pierwszy plus tego pojazdu to jego oryginalny wygląd. Drugi plus to najlepsze osiągi w klasie tego pojazdu. Trzeci plus to jego realny, rzadki, no i też drogi klasyczny odpowiednik. Czwarty plus to jego bardzo fajny audio dźwięk silnika w grze. Podobnie jak przy JB700, minusów ten pojazd moim zdaniem nie ma. Mała ilość modyfikacji pojazdu jest naturalna dla danej klasy, bo pojazd musi zachować swój oryginalny wygląd i nie może być modyfikowany. Wystawiam mu ocenę 9 w skali 10. Jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, jaki pojazd chcesz zobaczyć spośród wszystkich, a być może znajdzie się na tym obrazku w kolejnym odcinku.